No, kochani, tak właściwie to zajmowałem się czymś na tablecie. Robiłem zakupy takie drobne i telewizor mam włączony tak w tle. Nie spoglądałem na niego, a moją uwagę przykuł właśnie kolor słoneczka, które wpadło do mojego salonu. I tak właśnie chciałem się Was zapytać, czy lubicie zachody słońca? Ja się bardzo cieszę z tego, że na zachód słońca właśnie mogę sobie tutaj spoglądać. Myślę, że dzisiaj popatrzymy sobie razem na taki zachód. Za oknem jeszcze teren budowy, tak więc dochodzą jakieś dźwięki i widok nie jest taki bardzo satysfakcjonujący, ale to w takim razie będziemy patrzyli w górę. Popatrzymy sobie na właśnie dzisiejszy zachód słońca. Zobaczymy, co słoneczko już teraz o tej porze roku jest w stanie namalować. Na niebie jest kilka chmurek, ogólnie bardzo ładna pogoda, taka już wiosenna. Chodźmy tam bliżej. No, to jeszcze widać, że słońce nie zaszło za drzewami. Zazwyczaj jest tak, że niebo robi się takie no, ciekawsze kolorystycznie właśnie jak słoneczko już zajdzie za drzewa, za wodą i wtedy Wszystko nabiera takich wyjątkowych barw. Bardzo mi się już marzy, żeby udać się na rower właśnie tam do lasku, nad jeziorko pojechać sobie. Słoneczko już u mnie tutaj zaszło za lasek. No i jak wspominałem, kolory fajne, one są w rzeczywistości bardziej czerwone. Musicie mi uwierzyć na słowo, one są bardziej czerwone. Ja myślę, że taka linia wysokiego napięcia, a także dźwigi gdzieś tam stojące w oddali, spoglądające w określonym jednym kierunku gdzieś daleko, to także na tle zachodzącego słońca jest pewien klimat, tak można by było powiedzieć. Czy ja mam taką wyobraźnię? Kochani, ja myślę, że jeśli chodzi o ten zachód, to by było tyle. Tak więc życzę Wam spokojnego, bardzo miłego wieczoru, żebyście znaleźli chwilkę na to, żeby sobie troszeczkę podumać, no i tak odpocząć, zrelaksować się. Zapraszam na kanał Sensor Adi ASMR. Dzisiaj nowy filmik. No. To do zobaczenia i wszystkiego dobrego. Pa, pa.